Młoody, yy, jest to mój ulubiony kanał szotarski.
Dobra. A wy jesteście gangsterami?
Ła!
Ło!
Kurwa.
Mów, że wyjeżdżasz.
Jak sytuacja?
Proszę bardzo.
Wszystko w porządku.
Dzięki.
Żyje pan?
Żyję, żyję.
Nie mają państwo szyb, no wiemy.
To za darmo będzie za to, że pana je.
Dobrze, dzięki. O.
Podejdźmy z pytaniem, czy chce być zakładnikiem.
Trzy. Ale chyba można go pojmać.
Ty, a możemy wziąć psa na zakładnika?
Z zawiniemy policjantów.
Właśnie zawijamy ich.
Trzech policjantów!
Zawijamy ich.
To też zawijam.
Też zawijamy. A ile, ile musi być, żeby zawinąć?
Podjedźcie pod tego jubilera.
Czterech.
A jest, robi ktoś coś?
Teraz chodźcie pod jubilera, tutaj będziemy poddawać ich.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Sprawa jest, proszę pana. Pan wysiądzie z radiowozu, <laughs> ha, ha, ha.
Rączki, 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 nie mówisz nic na radiu, rączki.
Pan wysiądzie, rączki do górki. Rączki, nic nie mówimy.
Rączki, zabieram ci, wyrzuć G P S-a, albo nie, czekaj.
Zakuj go, zakuj.
Ja cię
Zabierzesz mu, chodź.
zabieram ci G P S-a.
Chodź do nas, chodź, panie policjant, chodź no. He. Szybko, szybko. Mamy policjanta.
A mogę mu zabrać na przykład latarkę?
Chuj w tą latarkę, chodź.
Dobra, chodź szybko.
Chodź policjant, otwórz mu drzwi. Chodź policjant.
Zapraszam. Otwieram ci drzwi.
To tak niebezpiecznie samemu.
Wsiadaj do auta.
Najpierw pan wsiądzie, to ja z tyłu siądę.
Strzelaj, otwarte drzwi masz, dobra.
Zapnij mu pas.
Zapinam ci pas. Mamy jednego policjanta.
Dobra chłopaki, mamy policjanta, to chyba wystarczy już. Dawaj, gdzie mamy podjechać? Halo?
Niedobrze.
Niedobrze.
Halo.
Chłopaki. Wyrzucił G P S.
Podjedź pod jubilera.
Co tam, panie policjant? Panie policjant?
Tak?
Co u pana słychać?
Czy to bezpiecznie tak samemu? Samemu na służbie?
No proszę pana, nie miałem nikogo, żeby tutaj z nim jechać.
A zostawili pana samego na tym pastwisku pewnym wilków.
A, z barem jestem.
No, dopiero też na służbę wszedłem.
Samotną owieczkę. A no, zdarza się tak. Halo, że... Oj. O Jezu. Wolno.
Ojej.
Czekaj, za...
Pomocy!
Po...
Zajedźmy.
Ty.
Zajedźmy. Wymieniamy, wymieniamy.
Zajest.
Dzień dobry!
Zajest.
Odjeżdżacie,
Dzień dobry.
Pomocy, pomocy, pomocy!
już odjeżdżacie stąd. Wypierdalać, już wypierdalać stąd!
Dobra, mamy zakładnika! Pan powie, pan krzyknie, pan krzyknie.
Kujcie mnie, to im powiem na radiu.
Jakieś typy.
Pan krzyknie do nich. Pan krzyczy, policjant.
Pomocy!
Mamy zakładnika, mamy
Wysiadaj z pojazdu.
Mamy, po, mamy policjanta!
zakładnika.
Uj.
O dobra, spierdalamy, strzela, strzela.
Dobra, spierdalamy. <laughs> Strzelają.
Kurwa, co teraz?
Nie wiem. Dobra.
Jest roz... Co?
Jeżdżą, jeżdżą, dostawa jedzie.
Och nie. Dobra, patrz, co się teraz dzieje. Kurwa, mają koleżków.
Jest dużo.
Ja im mogę powiedzieć na radiu, jak mnie odkujecie.
Odkuj, kurwa, odkuj go.
Sięgam do siebie, czekaj, żebym siebie nie zakuł.
Chyba musimy się zatrzymać, tak mi pan raczej nie odkuje.
No, muszę się zatrzymać.
To czekaj, zaraz coś zrobimy.
Czekaj, już tu, no. Nie wyjedziemy stąd.
Wyjedziemy.
Proszę, chcę szybkę.
zero osiem do wszystkich jednostek, zostałem porwany przez żółty samochód, chcą się wymienić. Zostałem porwany przez żółty samochód, tutaj panowie chcą się wymienić za rannych, co zostali postrzeleni obok jubilera. Chyba im nie zależy. Nie odpowiadają mi.
Powiedz, że zaraz umrzesz.
Bój się, bój się!
Pokaż, jak się boisz.
Celuję do ciebie.
Um, aktualnie wjechaliśmy w jakiś, za jakiś budynek.
Nie mów gdzie.
Nie mówisz gdzie.
A oni do mnie cały czas celują, nie mogę nic więcej mówić.
Bo pokaż, jak się boisz.
Powiedz, po, po...
Znajduję się w tym samochodzie, co przed chwilą przejeżdżał obok was.
Krzyż.
Krzyż.
No właśnie chcą się wymienić, ch- chcą się z nimi wymienić. Za nich. Tutaj wasi koledzy są bardzo ranni i muszą jechać na szpital.
To po szpitalu.
Po szpitalu.
Chcą się wymienić, gdy już y, ranni są ze szpitala.
Zakuj, albo... Wsiadaj. Wsiadaj, wsiadaj.
Czekaj, czekaj.
Wsiadaj, wsiadaj. Potem go zakujemy.
Schowaj się, schowaj się autem bardziej tam, no.
Poczekaj, poczekaj, cofaj, cofaj się, cofaj, cofaj.
Mam nadzieję, że nie wysłałeś G P S-a.
Nie miałem jak wysłać G P S-a. Cały czas pan do mnie celował, ja tylko
Dobrze.
Ała, ała, ała.
radio wyciągnąłem.
Dobrze. I co mówią?
Mm, to chyba aktualnie karetka przyjechała ich opatrywać.
Dobra, wyjedziemy tędy. Mam plan, chodź.
Czekaj, zakuję go na razie.
Będziesz do niego celował, będziesz do niego celował cały czas, dobra.
Dobrze.
Wsiadaj.
Zakuć go?
Nie, będziesz celował do niego i on nic nie zrobi.
Dobra, celuję w aucie do ciebie. Ciągle do ciebie celuję.
Cały czas musisz celować.
Celuję do ciebie ciągle. Tędy nie wyjedziemy.
Nie wiem, jak panowie stąd wyjadą.
To tyłem, tyłem. Musisz...
Spokojnie, pod... pod, pod oj. Patrz, patrz, ja jestem mistrzem kierownicy.
Nie tak, nie tak. Mm-mm.
Co nie, patrz, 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 tyłem nie da rady.
Tyłem. No.
I patrz teraz, co się dzieje. O kurwa. Dobra, jest przesada. Dobrze, dało radę, super.
Co z nimi? Ja do ciebie cały czas celuję.
Zapytać się na radiu, co z rannymi?
Tak.
Pytaj, czy po pomocy lekarza chcą się wymienić. Za twoje życie.
zero osiem, pory-, moi porywacze pytają, czy jak już wyjdą ranni ze szpitala, czy chcecie się wymienić za nich.
Jak nie, to umierasz. I to teraz.
Powiedz, że celuję do ciebie.
Porywacze, bo zosta-, zostałem porwany przez dwie osoby, pytają się, czy chcecie się wymienić za mnie w zamian za rannych, jak wyjdą ze szpitala.
Inaczej umrzesz, jak się nie wymienią.
A dziesięć cztery, dziesięć cztery.
Powiedz, że umrzesz!
Zosta-, oni oczywiście są chętni na wymianę, tylko jak wyjdą ze szpitala.
Nie wykręcaj tym.
Aktualnie zajmuje się nimi zespół medyczny.
Dobrze. Więc tak.
Zaraz pewnie będą mi...
Zrobimy taką wymianę. Przyjedziemy w pewne miejsce. Ty będziesz tam czekał. Pojedziemy w pewne miejsce i oni tam cię przywiozą. Dobrze?
Mm, raczej dobrze, no jak, jak już ten.
Ale przywiezie cię jeden, jeden ich przywiezie jeden radiowóz z dwoma policjantami.
Jeden radiowóz.
Jedź, jedź na złomowisko autobusów, szybko.
Dobra.
Szybko.
Poczekaj.
Skręć tu, bo nas zobaczą. Gdzie jedziesz? W prawo.
Kurwa, poczekaj.
O, z tego co słyszę na radiu aktualnie dojechali na szpital już.
Kurwa! Oj.
Zaraz będą nas gdzieś inne auta. Nie skrótem! Auto ci się rozjebie.
Nie rozjebie. Patrz.
I teraz robimy tak. Wjedź tyłem. Albo czekaj. My musimy gdzieś się schować.
Poczekaj.
Do tyłu się schowaj. No.
To trzeba zrobić tak. Idę po samochód.
To zostaw nas tu i pobiegnij. Ro...
Dobra, po to poczekaj.
Nie tu, nie tu nas, schowaj się. No tu, bierz.
Idę po samochód.
Dalej, dalej, dalej bierz.
Wsadzimy go do samochodu.
Mhm.
I oni wypuszczą naszych. I będziemy do nich celować.
La, la, la. Gdzie?
Hopsa. No, ciężarówka. Wysiadaj.
Jaką piosenkę? Kojarzysz może White Widow?
Coś tam słyszałem.
A jaką piosenkę znasz?
Policjant.
Coś o tym było. O, mm, Elita, coś takiego.
O, a możesz kawałek zaśpiewać nam?
Ja śpiewać nie umiem.
No to ja zaśpiewam z tobą. Ja, ja kawałek, ty kawałek.
No dobra. No dobra.
Biorę to co się, daj mi to.
Jeśli masz z nami do czynienia, do czynienia masz z elitą.
Zjedziemy to lamusi pasiko.
Chciałeś przykozaczyć, nie uraczy cię mój gibon.
To jest policjant generalnie.
Brawo, policjant, już się lubię.
Dobrze, policjant. Otepnij go. Trzeba go wsadzić do ciężarówki.
Otwieram ci drzwi. Odpinam pas, zapraszam. Czekaj, zapnę się.
Podjadę czym tak, żebyśmy mieli możliwość ucieczki.
Dobrze. Czekaj, czy mogę zabrać ci na przykład paralizator?
Nie wiem, ale od razu wam powiem, że za sprzęt policyjny, jeśli was policja złapie z takim, to są trzy razy większe wyroki od
Duże kary są za to, słyszałem.
Ale za, za pistolet.
razu. A paralizator tak samo jest liczony.
Mm, a latarka?
Tak samo chyba.
Lat...
Kolczatka, kolczatka.
No pan nie będzie umiał jej rozstawić.
Pachołek. <laughs> Dobra, zrobimy tak. Zabieram ci w lapa. Albo nie, nie będziesz miał co jeść.
Chodź, chodź, policjant, chodź.
Idź, idź policjant, chodź. Albo czekaj, jeszcze jedna rzecz. Stań. Powiesz, na, żeby weszli na radio pięćdziesiąt trzy.
Tak jest.
Jeden z nich, jeden z nich radio pięćdziesiąt trzy, rozumiesz?
Negocjator wszedł na radio pięćdziesiąt.
Chodź, policjant.
Zrozumieli? Czekaj, czekaj,
Chyba tak.
Ty wchodzisz, czy ja?
czek. Powtórz im jeszcze raz, konie na radiu.
zero osiem, napastnicy chcą, żeby...
Halo, dobrze, już, już. Dzień dobry, proszę, proszę bardzo, jedziemy.
Chodź.
Odpowiedź go tam. Dzień dobry.
Chodź, chodź, policjant.
Dzień dobry. Witam pana Wilka, chciał pana słychać.
Otworzę panu drzwi.
Cześć, mogę.
Proszę, pan wsiada tutaj. Może być na miejscu kierowcy.
Ale, ale to...
Wie pan co? Pan wysiądzie na chwilę jeszcze. Otwieram, otwieram panu drzwi.
Ale nie, nie, to nie tak było.
Wysiądź. Dobra, czekaj.
No tak. E, naszych ludzi dwóch i to wszystko. I jeden, jeden za jednego.
Wolałem dla pewności silnik wyłączyć.
Jeden za jednego.
Masz, otwieram ci drzwi.
No jakbym odjechał, proszę pana, zakuty.
Jeden za jednego, tak?
Pedał byś mógł kliknąć i sprzęgło.
Dobrze, to chwilkę, pojadę jeszcze paru, paru funkcjonariuszy.
Do przodu byś pojechał.
Ale to wjechałbym w płot.
Co pan, co pan na to?
No ta, ale nie chciałoby mi się gonić się pod płot.
Co by pan chciał? Co by pan chciał, proszę mi mówić. Ja się zastanowię. sto tysięcy. sto tysięcy. Sekundę. A. Są z jednego i sto tysięcy za dwóch.
Co?
Ja bym się zgodził. Zbijemy się po dwadzieścia pięć.
Dobrze, to jest dobry plan.
Niech pan mnie posłucha.
No, niestety porwaliście tylko oficera pierwszego stopnia, więc...
Pod jednym warunkiem mogę się zgodzić na taki układ. Takim, że daje się nam odjechać i nie gonicie nas. sto dwadzieścia.
Niech gonią, zobacz, słuchaj, sprawa jest taka. Ja jadę szybko naprawić auto.
Czekaj, ale czekaj, nie no. Tak naprawdę stary, po dwudziestu, po dwadzieścia koła się zbijemy, chuj w to.
Tak, ale auto jadę naprawić szybko.
No dobra, to pojedź.
Bo będę spierdalał.
Słucham?
Pilnuj policjanta. Zaraz wracam. Halo, halo! Czekaj, naprawiam auto już.
Pojedź wypłacić sto trzydzieści przy okazji.
Ja mam lepszy pomysł. Innego, kolejnego zakładnika zabiorę.
Nie, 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 bo on tylko za policjanta, ale już się dogadałem z nim, on powiedział, że dobra, ja powiedziałem, że dobra, no zostańmy na tym, sto trzydzieści.
No dobra.
My się zbijemy na to na cztery osoby, to będzie chuj nie pieniądz.
Dobra. Nie ma.
Dobra? Dobra, już.
Dobra. Yy, potrzebuję tak. Szybko naprawić, szybko naprawić i zmienić kolor może być na obojętnie jaki.
Jasne, jasne.
Bo umyć nie trzeba. A pod, poczekaj, poczekaj.
Zobacz teraz, ba. Poczekaj. Teraz. No nie. Oj, kasana jest kasana.
Dobra, zaraz będę.
Dobra. Halo? A. Szybko, szybko potrzebuję.
Jasne.
Kituj.
Nie.
Kurwa, myć nie musiał.
Jaki ten kolor miał być?
Obojętnie, byle jaki. Tylko nie różowy. No może być tak, no może git. Góra to chuj, no dobra. Cacy.
Dobra. Na koszt, na koszt mój, że pan musiał czekać.
Super, dzięki.
Że to niech, im, niech pan powie, e, powiedzą, gdzie jest złomowisko autobusów. Złomowisko autobusów.
Nie no, bez lipy. Luzik. Bardziej mnie wkurwia to, że wgniata, kurwa, gniatają te auto.
Tak jest. Weź ten, weź walizkę z pieniędzmi, wyciągnij walizkę z pieniędzmi. Tak jesteśmy.
Masz żabę.
Wyciągnij walizkę z pieniędzmi, ty podejdziesz, oddasz walizkę, ja podjadę, wezmę ludzi naszych.
To ty podejdź, stary, bo ja będę spierdalał tym autem.
No, ale oni, oni nie będą gonić nas.
Ja im spierdolę na sto procent. Jak nie będą? Oni tak mówią, kurwa, oni mają, muszą nas gonić.
No nie będą. Nie, no nie, nie, bo powie, powie, nie, powiedziałem, żeby, że sto trzydzieści i powiedział, że kulturalnie się rozjeżdżamy.
Ale oni mają obowiązek nas gonić, oni nie mogą nas tak...
Jasne. Nie mają, nie mają, nie mają, nie mają.
Jak nie? No to zobaczysz.
Ryzykują życiem swojego człowieka, jeżeli by złamali re- zasady umowy.
Jak życiem? Przecież będą go mieli. Jak dostaną siano i jego i odjedziemy, no to będą go mieli.
No ale, a, ale, no dobra, ale skąd, skąd będą wiedzieć, że tu jeszcze kogoś od nas nie ma? Czy nie zaczną nas gonić?
No stąd, że kurwa powiedział, że ma dwóch napastników jest. Ten policjant.
No to, że tutaj jest dwóch, że nas widział dwóch. Zobaczymy. Dobra, czekaj, wezmę tą walizkę.
To masz się podam.
Mhm. Dobra.
Trzymaj.
Mhm. Dobra, szykuj się na, na kierowcy. O kurwa.
Patrz, co się dzieje i kurwa, i co, myślisz, że oni nas gonić nie będą? Dobra, ja będę celował do tego.
Twoi ludzie są w środku tutaj obok mnie, po lewej stronie. Radiowozy już przekazałem, że nie będą brały udziału w żadnym pościgu. Pościgu nie będzie, odjeżdżacie sobie jak chcecie.
No ja bym spierdolił, bez lipy bym spierdolił.
Mm, dobra. Dobra, otwieram wam drzwi, odpinam pasy. Jednemu i drugiemu. I tutaj też otwieram drzwi.
Mamy policjanta, haha!
Powoli, powolutku obok mnie. Dobra, podchodzimy.
Przepraszam. Witam, panie Wilku.
Dzień dobry, Cytrynka.
Dzień dobry.
Tu zapraszam, zapraszam tutaj.
Dobrze, mogę zobaczyć walizkę?
Jasne.
Co ma w tej walizce?
Pieniądze.
A po co pieniążki?
Bo nie umie negocjować.
A po chuj... On dał pieniążki na wymianę?
Tak.
Niech ja spojrzę.
Zajeb te pieniądze i spierdalałem.
Dobra, on, on nie umie.
Zgadza się.
Czemu ty pieniądze kurwa dałeś?
Trzymaj się.
Wsiadajcie, wsiadajcie.
Czemu ty im dajesz kurwa pieniądze?
Stary, sto trzydzieści.
Ile im dałeś? Dobra, to ci oddam.
No stary, to jest, to jest trzydzieści, no sto, sto trzydzieści koła.
Dolarów?
To jest trzydzieści koła na głowę, stary, bo mi się nie chce organizować wam odbicia, tak, które będzie trwało dwie godziny.
Czemu? A skąd ty miałeś te pieniądze?
To są pieniądze luźnego. Widzisz, nie gonią nas.
Ale, ale czemu da- zaproponowałeś im pieniądze?
Nie ja im zaproponowałem. On powiedział, że za policjanta odda wam, on na nam jednego z was. Ja powiedziałem, że dwóch i z dziesięć minut z nim rozmawiałem.
Stary, ja mogłem zajebać kurwa dwóch zakładników jeszcze i przyjechać tam.
Ale policjant, policjant liczy się jako dwóch.
No ale powiedział, że jeden za jednego albo chuj, albo żeby, że ten, że nie odda za dwóch. Ja od razu powiedziałem, że za dwóch. On powiedział, że nie odda za dwóch.
To powinieneś mu powiedzieć, że kurwa ten, że palcem mu wysyłasz.
No to zabijasz.
Dobra, dobra panowie, to jest trzydzieści tysięcy od głowy. trzydzieści tysięcy to jest zarobek na dziesięć minut.
Kogo?
Nie wiem, dla mnie to jest bardziej opłacalne było to niż pierdolenie się, szukanie zakładników, gdzie na napad szukaliśmy dziesięć minut i nie znaleźliśmy ani jednego.
No. Wiem jak jest.
No to ale ja miałem już jednego kurwa.
Tony, ale ty żeś spierdolił. Czemu ty wysiadłeś?
A co wy zrobiliście?
No mówiłeś, że jak się, mówiłeś, jak pytają się te...
No bo Tony wysiadł. Ale jak chciałeś poddać trzy osoby, które stały przy aucie nasz?
Normalnie kurwa, tamten dostał tapa pierdolony grubas.
Czego kurwa trąbisz?
Dawaj idziemy na niego kurwa, wyjmiemy go. Tak jest
Porwamy go?
Może pojedźmy się, może pojedźmy się przebrać, co?
kozakiem kurwa i trąbi.
Gdzie kurwa?
Kurwa, ała! Ała, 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 ała!